Aga, ale wieje.
Strasznie wieje! Nic nie słychać!
A czemu tu tak wieje?
Ja nie wiem, w tym Santiago to wieje.
No właśnie, ale czy na pewno w Santiago?
No mów.
Moi drodzy przyjaciele, oglądający, e, fani codzienni i ci, którzy, i ci, ci, którzy do nas trafili niedawno.
Przyjaciele.
Chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj z okazji moich urodzin, ty wy zresztą już wiecie, bo oglądaliście filmiki, e, weszłyśmy do Santiago, skończyłyśmy nasze Camino. No ale tak się złożyło, że nie mogłyśmy znaleźć noclegu.
Nic. Zero.
Amba.
Nawet drogo.
No i groziło nam to rozłamem w naszym y, tandemie.
Tak. Tak.
I co wtedy zrobiłyśmy?
Ale jeszcze czekaj, miałyśmy iść na kolację, nie?
No miałyśmy.
Ale stwierdziłyśmy, że nawet jak znajdziemy drogi nocleg, to ta kolacja będzie w ścisku totalnym. My, my nie widzieliśmy tylu ludzi od czterech...
No od półtora miesiąca.
Tak. Nie jesteśmy w stanie jeść, gdzie każdy siedzi na każdym. Dlatego wpadłyśmy na taki skromny pomysł.
Siadłyśmy w autobus. Ostatnie dwa miejsca.
Miejsc.
I znalazłyśmy się nad oceanem.
Jesteśmy nad oceanem.
A.
Jesteśmy, pokaż jeszcze w tamtą stronę. Tak, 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 jesteśmy nad oceanem.
No tak, tak. Słuchajcie.
Jesteśmy na plaży. Mamy ze sobą kocyk. Mamy ze sobą szampana, który Ania musiała kupić, gdyż został...
Tak, ponieważ został postawiony przez Grzegorza i przez Witka, więc mamy fantastycznego szampana.
Mamy tapas, czyli ser, oliwki.
Fueta. I będziemy świętować.
Dlatego zaraz będziemy tutaj jeść nasz Ani e, urodzinową kolację.
No. Kolację. Więc słuchajcie, czasem trzeba inaczej postąpić niż się planowało.
A gdzie jesteśmy?
Finisterre albo Fistera.
A co to znaczy?
A kto to może?
To znaczy koniec świata.
Koniec świata. Koniec.
A jutro jeszcze może wam, jak się uda.
Jak się uda, to zrobimy drugi bonusik.
Tak, i powiemy wam dokładnie, o co chodzi z końcem świata.
Dokładnie.
Także miłego wieczoru wam życzymy, wy życzcie nam i trzymajcie kciuki, żebyśmy jutro na autobus zdążyli.
No właśnie. Pa.
A to jest nasze tapas, nasze picie. Magdo, dzisiaj wypiłam fajnego drinka, a jutro na pewno z Agnieszką poprawimy, bo jeszcze nie kończymy. Jutro będziemy jeszcze.
Będziemy przygotowywać się do powrotu.
Tak, więc wtedy wypijemy sobie jeszcze drinki. A tu proszę, w takich pięknych okolicznościach przyrody będziemy dziś świętować moją pięćdziesiątkę.
Czy nie lepiej niż w ciasnej restauracji?